Ewelina, Senso Creative. Chciałabym Was zaprosić na warsztaty, które odbywają się w Dziupli. Dzisiaj będziemy tworzyć takie obrazki wielkanocne do powieszenia na ścianę bądź na drzwi przed domem. Będą nam potrzebne 4 patyczki, na przykład z drzewa brzozowego. Będziemy wykorzystywać borowinkę wielkanocną, jajeczka steropianowe będą nam potrzebne, które przekroimy na dwie części, pomponiki, jajeczka steropianowe w różnych kolorach pomalowane. Możemy sami pomalować i brokatem obsypać, wstążeczki, piórka i zaczynamy naszą pracę. Bierzemy dwa patyczki, związujemy je sznurkiem jutowym. Po związaniu 4 patyczków brzozowych otrzymujemy taką ramkę. Zabieramy się do tworzenia z naszych połówek styropianowych kurczaczków na przykład, bądź jajeczek. Będzie nam potrzebny klej Wikol bądź klej na gorąco, w zależności co macie. Zlepiamy 3 jajeczka razem klejem na gorąco. Do ramki przyklejamy borowinkę i bazie. Wykorzystujemy piórka, również przyklejone na klej gorący bądź na wikol. Przyklejamy na gorący klej 3 jajeczka, które przygotowaliśmy wcześniej. Pomalowane wcześniej farbą plakatową jajeczka styropianowe ozdabiam pomponikami.
Przygotowane jajko styropianowe przyklejamy do ramki. Z drugą połówką również możemy zrobić albo jajeczko ozdobione, bądź kurczaczka. I również przyklejamy do ramki. Wykorzystamy sobie wstążeczkę, do której poprzyklejamy nasze styropianowe jajeczka. Przyozdobimy je piórkami. Przyklejam je do ramki. Możemy również użyć króliczka i kurczaczka. Aby zawiesić naszą ramkę, potrzebujemy wstążki. Powstaje nam ramka wielkanocna.